Tajny wielbiciel. Ethan był tym człowiekiem, którego się nie zauważa. W windzie po prostu plecy w szarej koszuli. Na zebraniach cień w rogu, robiący notatki. Nikt nie zapamiętywał jego głosu. Nikt nie pamiętał jego nazwiska. Niedawno odeszła od niego dziewczyna. Powiedziała, że jest nijaki. Te słowa wtedy nawet go nie dotknęły. Pewnie w głębi duszy i tak to wiedział. Więc tylko skinął głową i pomógł zanieść walizkę do taksówki. W pracy nie było lepiej. Był zwykłym biurowym klerkiem, niezauważalnym, dokładnym i zawsze dostępnym. Jego szef, pan Collins, codziennie biegał po biurze z dużym białym kubkiem z napisem Best Boss i lubił wszystkich pouczać. Szczególnie jak się Ethanowi wydawało, jemu poświęcał wyjątkową uwagę. Ejtan, mówił, przeciągając imię z tym irytującym ej, znowu masz błąd w tabeli, czy to twój specjalny styl? Mówił niby bez złości, ale po takich słowach zawsze chciało mu się przyłożyć. Ethan nienawidził, kiedy nazywano go Eitan, ale zawsze odpowiadał tak samo. Tak, szefie. Oczywiście, szefie. Już robię. Nigdy nie dyskutował. Nigdy nie podnosił głosu. Po prostu istniał.
Pewnego wieczoru, wracając do domu metrem, Ethan przewijał aktualności w telefonie. Reklamy witamin, memy, stories z kolegów. I nagle wśród nich wypłynęło coś dziwnego. Polecane dla ciebie. Profil był bez awataru. Ethan prawie przewinął dalej, ale wzrok zaczepił się o miniaturę. Na niej był on sam? Metro? Ubranie? Wagon? To było zdjęcie sprzed tygodnia, kiedy znowu wracał z pracy. Powiększył obraz. Tak, to naprawdę był on. Serce zakłuło, otworzył profil. Zdjęcia i krótkie wideo. Jego ulica. Jego stacja metra. Jego biurowiec. Podpisami były krótkie frazy. On nienawidzi tego miejsca. To samo dzień w dzień. Dom z idiotami.
Każde zdanie brzmiało jak wyrok. Przewijał wszystko dalej, czując, jak palce stają się lepkie. Każde zdjęcie małe lustro, w którym odbijało się to, czego nie zauważałem, albo nie chciałem zauważać i czego na pewno nie chciałbym wrzucać do sieci. Nie robił tych kadrów, więc kto? Co to jest? Myśli zakręciły się w głowie, ale nic się nie składało. Inwigilacja? Złośliwy żart kolegów? W nocy nie spał. Palce same sięgały po telefon. Każda godzina nowy post. Jego park, parking przy domu, zdjęcie wejścia do klatki schodowej. Dalej poszło jeszcze ciekawiej. Stół i okno w jego mieszkaniu. Podpis: chciałby wyskoczyć, ale się boi. Wideo z kuchni. Ręka myje nóż pod strumieniem wody. Jego ręka. Jego nóż. Podpis: myśli, że wszystko ma pod kontrolą. Ethan zamarł. Wideo i zdjęcia jego mieszkania były wczorajsze. Jego mieszkania. Szybko wstał i pobiegł oglądać pokoje. Szukał ukrytych kamer, dziurek w ścianach, zajrzał nawet w wizjer drzwi wejściowych, żeby upewnić się, że przez nie nie da się nagrać jego mieszkania. W końcu nic podejrzanego nie znalazł. Ethan napisał do pomocy technicznej. Profil pod tym linkiem narusza moją prywatność. Publikuje zdjęcia i wideo ze mną. Proszę zablokować jak najszybciej. Po pewnym czasie przyszedł odpór. Nie stwierdzono naruszeń, nie możemy w niczym pomóc, przepraszamy. Dziękujemy, że korzystasz z naszej sieci społecznościowej. Przypominamy, że obowiązują u nas zniżki. Ethan krzyknął. Szuje. Nie doczytawszy wiadomości do końca odrzucił telefon. Rano wyglądał, jakby tydzień chorował. Koledzy wymieniali spojrzenia. Collins, przechodząc obok, rzucił: Ej, Ethan, wszystko w porządku? Wyglądasz, jakby cię wysuszyła mikrofalówka. Tak, szefie, wszystko w normie, szefie, mruknął Ethan. Ale nie było w normie. Próbował pracować, ale nie mógł się skoncentrować. Za każdym razem, gdy ktoś podnosił telefon, Ethan czuł, że go nagrywają. Za każdym razem obracał się dookoła w poszukiwaniu tego, kto gra z nim ten zły żart. Serce biło szybciej, palce drżały. W pewnym momencie nie wytrzymał. Podbiegł do kolegi, który trzymał smartfon przed sobą i wyrwał mu go z rąk. Co ty robisz? Nagrywasz mnie? W telefonie była otwarta tabela Excela z raportami. Kolega cofnął się. Ty jesteś normalny, Ethan? Powinieneś się leczyć. Koledzy zaczęli szeptać. Tego dnia na obiedzie w stołówce nikt nie usiadł niego obok.
Wieczorem wrócił do domu. Usiadł na łóżku, zapalił światło. Telefon leżał obok. Bał się otworzyć aplikację, ale tak i tak otworzył. Posty nie ustawały. Teraz były tam zdjęcia z biura, na jednym z nich ten sam kolega z raportami w telefonie, odbicie w szybie sali konferencyjnej, jego sylwetka na tle żaluzji, ręka z telefonem. Podpis. On boi się, że na niego patrzą. Potem zdjęcie z klatki jego drzwi, skrzynki pocztowe, znajoma plama na ścianie. Podpis. On żyje wśród obcych, ale sam siebie jest wrogiem. Przewijał wszystko coraz szybciej, aż palce zaczęły boleć. Za ścianą huknięło naczynie Ethan drgnął. Tam mieszkała jego sąsiadka, stara pani Wilson. Stara jędza, zawsze wszystko leci jej z rąk. Mruknął Ethan i wrócił do przeglądania.
Następnego ranka, wychodząc do pracy, na klatce schodowej natknął się na tłum ludzi. Policjanci, śledczy, fotografowie, lokatorzy z sąsiednich pięter. Wszyscy kręcili się przy mieszkaniu jego sąsiadki, pani Wilson. Drzwi były otwarte. Jeden ze śledczych podszedł do Ethana. Jest pan sąsiadem? Słyszał pan coś w nocy? Naczynia, powiedział Ethan. Słyszałem, że coś upadło. I tyle. A co się stało? Śledczy zapisał jego słowa i powiedział. Pani sąsiadka została w nocy zamordowana. Trzy ciosy nożem. Nie zauważył pan ostatnio nic podejrzanego? Ethan się zawahał. Nie, nic takiego. Już miał odejść, ale się zatrzymał. Rozumiem, że to nie ma związku ze sprawą, ale jest pan policjantem. Chyba ktoś zrobił profil z moimi zdjęciami. Pisze o mnie. Śledzi. Już wariuje. Może pan mi jakoś w tym pomóc? Śledczy spojrzał na niego i uśmiechnął się. Może po prostu pojawił ci się fan. I po sekundzie dodał. Posłuchaj, chłopie, mam tu morderstwo, więc na pewno teraz nie do twojego profilu. Nie jestem nawet pewien, czy nasz dział cyberbezpieczeństwa się tym zajmuje. W każdym razie wypełnij ten formularz. Mogą się jeszcze z tobą skontaktować w sprawie pani Wilson. Wszystkiego dobrego. Ethan skinął. Szybko wpisał swoje dane na kartce i poszedł do pracy. Po kilku godzinach telefon zawibrował. Nowe powiadomienie. Otworzył. Nocne zdjęcie kuchni, ale nie jego. Rozbita zastawa. Odłamki. Na brzegu kadru widać rękę leżącej na podłodze kobiety. Na podłodze krople krwi. Podpis. Stara jędza. Zawsze wszystko leci jej z rąk.
Ethan zastygł. Znał tę kuchnię. To była kuchnia pani Wilson. Pamiętał ją, bo kiedyś wchodził do jej mieszkania, żeby zabrać swoją pocztę. Ethan poczuł, jak podłoga pod stopami lekko się zachwiała. Zadzwonił jego telefon.
Pan Ethan? Tu pan Blake, śledczy. Spotkaliśmy się dziś rano. Rozmawiałem z działem cyberbezpieczeństwa. Mówią, że zwykle profile dublerów trudno namierzyć, ale czasem się udaje. Proszę przesłać link do pańskiego fana. Niech specjaliści zobaczą. Wie pan? Głos Ethana zadrżał. Myślę, że już nie trzeba. Wszystko się rozwiązało. Okazało się, że to koledzy nieudanie zażartowali. Jest pan pewien? Tak, wszystko w porządku. Dziękuję.
Ethan się rozłączył. Było mu strasznie. Jedno, zdjęcia jego domu i biura, co innego miejsce przestępstwa w profilu z nim. Znów zanurzył się w myślach, próbując zrozumieć, kto i po co to wszystko robi. Na zebraniu Collins znowu go zaczepił. Ethan, twój raport jak zawsze szary, podobnie jak ty. Wszyscy się zaśmiali. Ethan zacisnął pięści pod stołem, ale odpowiedział jak zawsze. Tak, szefie. Oczywiście, szefie. Pod koniec dnia w aktualnościach pojawił się nowy post. Kawałek sufitu biura, lampy, szare panele. Podpis powtórzony kilka razy dużymi literami.
Ethan loser. Ethan loser. Ethan loser.
Długo siedział, patrząc w ekran. Potem napisał: dość. Kim jesteś? Czego ode mnie chcesz? Spotkajmy się. Po minucie przyszedł opór. Dzisiaj o dwudziestej pierwszej. Parking podziemny na Rich Street. Kolumna C siedem. Przyjdź sam.
Przyszedł do domu, położył telefon na stół. Wszystko wydawało się nierealne. Czas ciągnął się gęsto jak syrop. Zaczął czekać. Na zegarku była dwudziesta trzydzieści. Trzeba już było jechać. Ethan zaczął się ubierać, gdy nagle zadzwonił telefon. To był pan Collins. Ethan, możesz pilnie podjechać do biura? Jest błąd w tabelach, trzeba zamknąć raport, teraz!
Ja nie mogę. Nie możesz? Serio? Chcesz wylecieć do diabła? Potrzebuję cię teraz w biurze. Przykro mi, szefie, ale nie mogę teraz przyjechać. Po krótkiej pauzie Collins krzyknął: Jesteś nieudacznikiem, Ethan! Żałosnym nieudacznikiem! I odrzucił słuchawkę. Ethan spojrzał na ekran i wyszeptał: Kawał gówna. Narzucił kurtkę i wyszedł. W metrze siedział, patrząc w jeden punkt. Drzwi wagonu się otworzyły i wysiadł. Dopiero potem zrozumiał, że wysiadł na stacji, gdzie było jego biuro, z przyzwyczajenia. Mechanicznie tam, gdzie wysiadał codziennie od lat. Stacja na Ridge Street była trzy przystanki dalej, więc poczekał na następny pociąg, wsiadł do wagonu i pojechał. Parking był pusty. Zimny beton. Migająca lampa. Zapach kurzu i metalu. Na zegarku była równo dwudziesta pierwsza. Podszedł do kolumny C siedem i zaczął czekać. Pięć minut? Dziesięć? Pusto. Wyjął telefon, napisał: Gdzie jesteś? Jestem tutaj! Odpowiedzi nie było. Po pięciu minutach Ethan nie wytrzymał, napisał znowu i na wszelki wypadek krzyknął w ciszę: Jestem tutaj! Jeszcze po minucie telefon zapiszczał. W aktualnościach nowe wideo. Nacisnął. Kamera sunie po gabinecie pana Collinsa. Stół, krzesło, porozrzucane papiery. Kamera opada niżej i zatrzymuje się na nieruchomym ciele na podłodze. Collins. Rozbita faca, a wokół nie kałuża krwi. Obok leży zakrwawiony jego ulubiony duży biały kubek z literami Best Boss. Kamera odwraca się i on widzi
Siebie. Ethana. W tych samych ubraniach, co teraz. Dół koszulki i spodnie pochlapane krwią. Twarz w kadrze rozciągnęła się w uśmiechu. Kawał gówna. Dostał na co zasłużył.
Ethan cofnął się. Odjął telefon na bok i powoli spojrzał w dół na swoje ubranie. Te same plamy. Ta sama krew. Na nim! Telefon znów zawibrował nową wiadomością. Ja też już tu jestem. Ciszę przeciął pisk opon i syren zjeżdżających na parking radiowozów. Ethan jeszcze raz spojrzał na telefon. Kamera była już włączona, a na jego twarzy powoli rozpełzał się uśmiech.